Witam Was serdecznie, moi drodzy. Z ogromną radością zwracam się do każdego z Was, szczególnie do tych, którzy pragną odnaleźć wewnętrzną jasność, siłę ducha oraz wyjście z emocjonalnego więzienia. Dzisiejsze spotkanie to nie tylko rozmowa o narcyzmie, to chwila przełomowa, w której przerywamy milczenie, demaskujemy złudzenia i odzyskujemy ster nad własnym życiem. Wasza obecność tutaj to już akt odwagi, to przestrzeń stworzona z myślą o tych, którzy nie chcą dłużej być marionetkami w cudzym teatrze. W tym miejscu nie tylko zyskacie głębsze zrozumienie siebie i sytuacji, w której się znaleźliście, ale otrzymacie również skuteczne narzędzia, by chronić swoje prawdziwe ja, stawiać zdrowe granice i w końcu uwolnić się z sieci manipulacyjnych zależności. Zróbmy razem pierwszy krok ku wewnętrznej wolności. Pamiętaj, nie jesteś sam. Twoja historia ma znaczenie i zasługuje na to, by ją usłyszano. Jeśli dopiero do nas dołączyłeś i poczułeś, że te słowa do ciebie przemówiły, z całego serca zapraszam cię do subskrypcji mojego kanału i włączenia powiadomień, aby nie umknęły ci kolejne ważne przekazy. A wszystkim, którzy już są częścią tej rozwijającej się społeczności, dziękuję z głębi serca za zaufanie, obecność i nieustanne wsparcie. To dzięki Wam ta przestrzeń nabiera sensu, głębi i mocy. Dobrze, że jesteście. Numer 1. Nie daj się wciągnąć w ich wewnętrzne wojny. Nie pozwól, by wciągnięto cię w ich emocjonalne batalie. Narcyzi rozwijają się w atmosferze napięcia, zamieszania i dramatycznych spięć. Ich siłą napędową jest poszukiwanie osób podatnych, na które mogą przerzucić swój wewnętrzny wstyd, nienawiść do siebie i poczucie winy. Dla nich inni ludzie są jedynie punktami zrzutu emocjonalnego ciężaru, celami, na które można wylać całą frustrację. Ich słowa ranią głęboko, a ataki zostawiają trwałe blizny, które potrafią ciągnąć się przez całe życie. Ale co by się stało, gdybyś postanowił całkowicie odmówić udziału w tej grze? Jakie byłyby konsekwencje, gdybyś reagował na ich krytykę, zaczepki i prowokacje zupełną obojętnością, bez emocji, bez słów, z pustym spojrzeniem? Właśnie wtedy przejmujesz kontrolę, a narcyz ją traci. Wyobraź sobie sytuację, w której osoba żywiąca się manipulacją i kontrolą nagle traci dostęp do swojego celu. Gdy nie reagujesz, nie dajesz się sprowokować, ich schematy działania przestają działać. Narcyz staje się zagubiony i bezbronny, bo to właśnie twoje emocje były dla niego narzędziem wpływu. Jeśli nie dajesz się poruszyć, odmawiasz dostępu do siebie. Odbierasz mu jego największą broń. To zmusza go do konfrontacji z własną słabością, co pogłębia jego dezorientację i lęk. Bez wpływu na twoje reakcje narcyz traci swoją moc. Nie mogą już sterować twoim zachowaniem, a ty przestajesz być pionkiem w ich grze. Gdy nie bierzesz udziału w ich wewnętrznym chaosie, ich siła zaczyna znikać. Zamiast być celem projekcji ich nierozwiązanych konfliktów, pozostajesz spokojny i niewzruszony, skutecznie odcinając się od ich toksycznych mechanizmów. Sekret skuteczności tej strategii tkwi w Twojej decyzji, by nie reagować w sposób, którego oczekują. Pragną konfliktu, bo daje im poczucie istnienia. Gdy jednak wycofujesz się spokojnie i konsekwentnie, pokazujesz im, że ich manipulacje nie mają już na ciebie wpływu. Przestajesz być podatny, a ich władza rozpada się na kawałki. Zostają bez ujścia dla swojego emocjonalnego chaosu, bez celu, którego mogliby użyć jako narzędzia. W tym momencie ich siła staje się pustą iluzją. Kiedy doświadczają tej bezsilności, uświadamiają sobie, że nie są już w stanie cię kontrolować. Ich ciosy tracą moc, a ty odzyskujesz poczucie zwycięstwa. Jeśli nauczysz się pielęgnować tę emocjonalną obojętność, w której nie reagujesz na prowokacje, zobaczysz, jak ich panika rośnie. To właśnie czyni tę taktykę tak skuteczną. Odbierasz im władzę, a tym samym odzyskujesz swoją własną. Numer 2. Okaż obojętność wobec ich teatralnych spektakli. Czy zdarzyło ci się spotkać osobę tak pogrążoną w wykreowanym przez siebie zamęcie, plotkach i nieustannych konfliktach, że aż chciało się nią potrząsnąć i przywrócić do rzeczywistości? Właśnie w ten sposób funkcjonuje narcyz. Żywi się uwagą, dąży do dominacji i nieustannie manipuluje otoczeniem, by podporządkować sobie ludzką percepcję. Jednak wyobraź sobie, co by się stało, gdybyś zamiast zaangażowania zareagował zupełną obojętnością. Co, jeśli ich wymyślony dramat przestałby robić na tobie jakiekolwiek wrażenie? Jakie skutki mogłoby przynieść twoje stanowcze pokazanie, że ich wypaczone wizje nie mają żadnej mocy nad twoimi uczuciami, myślami czy decyzjami? Pomyśl, jak bardzo mogłoby ich zaskoczyć, gdyby nagle uświadomili sobie, że ich iluzje nie są już w stanie zawładnąć twoim światem. Ich manipulacje tracą skuteczność, a pozorna potęga zaczyna się rozsypywać. Gdy ich wpływ na twoje emocje zaczyna słabnąć, pojawia się panika. Zdają sobie sprawę, że nie jesteś już łatwą ofiarą, nie wikłasz się w ich sztucznie budowane narracje. Podczas gdy oni toną w własnym teatrze, ty spokojnie prowadzisz swoje życie, pełne sensu, produktywności i radości, skierowane na twoje własne cele. Ten skupiony sposób istnienia odbiera im iluzoryczną władzę, którą sądzili, że nad tobą mają. Ignorując ich złożone intrygi, próby manipulacji i fałszywe obrazy rzeczywistości, jasno pokazujesz, że nie mają już nad tobą kontroli. Ich dramaty przestają mieć znaczenie, ich starania wpływania na twoje postrzeganie świata trafiają w pustkę. Nie reagując na ich emocjonalne gry, odmawiasz im pożywki. Zamiast tego zachowujesz spokój, dystans i całkowity brak zainteresowania ich próbami zafałszowania twojej rzeczywistości.
W ten sposób odbierasz im fundament, na którym budowali swoją przewagę. Gdy narcyz przestaje otrzymywać od ciebie emocjonalną odpowiedź, gdy widzi, że jego dramaty nie wywołują już pożądanych efektów, konfrontuje się z bezsilnością, której nie potrafi opanować. Jego główne narzędzie, emocjonalny szantaż, zostaje unieszkodliwione. Już nie jesteś celem ataku. Wracasz do siebie, odzyskujesz kontrolę nad swoim życiem, które znowu należy tylko do ciebie. I właśnie to jest moment, w którym możesz zerwać więzy, które cię z nim łączyły. Nie pozwól, by jego dramatyczne zagrywki znów cię porwały. Jasno pokaż, że nie interesuje cię emocjonalna huśtawka, którą próbuje ci narzucić. Twoja obojętność to nie słabość, to oznaka wewnętrznej siły, która odbiera narcyzowi podstawy jego panowania. Co kiedyś było dla niego niezawodnym źródłem kontroli, teraz staje się czymś zupełnie nieosiągalnym, a wraz z tym znika jego wpływ na twoją rzeczywistość. Numer 3. Ujawnij publicznie ich prawdziwe oblicze. Narcyzi to mistrzowie kamuflażu. Potrafią z niewiarygodną precyzją i wyrafinowaniem ukrywać swoje prawdziwe intencje, tworząc wokół siebie iluzję osoby godnej zaufania. Doskonale wiedzą, jak budować fałszywy obraz, by manipulować otoczeniem i maskować własne niedoskonałości. Ale co by się stało, gdyby ta kurtyna nagle opadła? Wyobraź sobie, jak zareagowaliby, gdybyś w obecności innych ludzi postawił ich w sytuacji, w której muszą skonfrontować się z pytaniem demaskującym ich prawdziwą naturę. Co byś zobaczył w ich oczach? Przerażenie, niepewność, może nawet wściekłość. Jak zmieniłby się ich wyraz twarzy, gdybyś bezpośrednio wskazał ich błędy i słabości na oczach tych, którzy dotąd nie widzieli ich prawdziwego oblicza? Rozbijając ich iluzję, odbierasz im najpotężniejsze narzędzie – zdolność wpływania na innych. Gdy nie dajesz się dłużej oszukiwać i przestajesz ulegać ich manipulacjom, równowaga sił zmienia się na twoją korzyść. W momencie, gdy ich kłamstwa przestają działać, tracą kontrolę, zaczynają odczuwać lęk i zagubienie, bo ich idealnie wykreowana maska zostaje rozpoznana jako zwykłe przedstawienie. I chociaż próbują odzyskać przewagę, nie są już w stanie zakryć swojej prawdziwej twarzy. Co więcej, ujawnienie ich natury nie tylko uwalnia ciebie, otwiera również oczy tym, którzy dotąd byli niewolnikami ich gier. Gdy ich fałszywy wizerunek rozpada się na kawałki w obecności innych, stają nagle bezbronni, a ich taktyki przestają działać. Znika fundament, na którym budowali swoją władzę. Twoje działanie przerywa łańcuch iluzji, dając innym szansę na zrozumienie, w jakim systemie manipulacji tkwili. Ten moment prawdy staje się aktem odwagi i wyzwolenia, zarówno dla ciebie, jak i dla otoczenia. Nie chowaj się. Kiedy masz okazję, ujawnij to, co przez tak długi czas było skrzętnie ukrywane.
Postaw ich przed lustrem, zmuszając do zmierzenia się z konsekwencjami własnych działań. Pokazując światu, że nie zamierzasz już tolerować kłamstw i gierek, odbierasz narcyzowi przestrzeń do dalszych manipulacji. Gdy demaskujesz jego obłudę i odbierasz mu scenę, pozostaje mu jedynie rozpaczliwa próba ratowania upadającej pozycji. A ci, którzy wcześniej byli ślepi na jego fałsz, zyskują w końcu możliwość zobaczenia prawdy. Nie przestawaj mówić otwarcie. Nie pozwól, by narcyzi nadal bezkarnie szerzyli swoje kłamstwa i kontrolowali ludzi wokół. Nadszedł czas, by zerwać zasłonę iluzji i ukazać ich prawdziwe intencje. Bądź odważny, zedrzyj maskę z ich twarzy i zadbaj o to, by nikt więcej nie padł ofiarą tych samych manipulacji. Masz w sobie siłę, by pokazać prawdę i położyć kres ich grze. Numer 4. Osłab jego emocje i podważ jego narrację. Wyobraź sobie, że przestajesz reagować na słowa narcyza tak, jak on by tego chciał, że nie dajesz się już wciągać w jego zmyślone opowieści. Przestajesz wierzyć w jego emocjonalne uniesienia i dramatyczne deklaracje. Zamiast przyjmować jego wersję wydarzeń za pewnik, zaczynasz ją analizować, dostrzegać jej sprzeczności i przesadę. Powątpiewasz w szczerość jego przeżyć. Takie podejście działa jak cios w samo sedno jego strategii. Odbiera mu przewagę, którą czerpał z manipulowania twoim postrzeganiem rzeczywistości. Kiedy dajesz do zrozumienia, że nie zamierzasz już brać udziału w jego grze, że jego dramaty nie robią na tobie wrażenia, a jego emocje nie są dla ciebie argumentem, wysyłasz jasny sygnał. Widzę cię takim, jakim jesteś naprawdę i nie zamierzam już tańczyć w rytm, który narzucasz. W sytuacji, gdy po raz kolejny stajesz się świadkiem, jak narcyz oczernia kogoś za plecami lub rozsiewa półprawdy, nie podążaj ślepo za jego narracją. Wybierz drogę wątpliwości. Daj drugiej stronie kredyt zaufania i nie pozwól, by jego wersja wydarzeń stała się obowiązującą prawdą. Wskaż manipulację, nawet jeśli jest subtelna. Dostrzeż zniekształcenia i wyolbrzymienia, które są charakterystyczne dla jego stylu. Ta postawa zdezorientuje narcyza. Zacznie dostrzegać, że jego kontrola słabnie, a jego wpływ nie jest już tak silny jak dawniej. Kiedy przestajesz potwierdzać jego narrację i nie wzmacniasz jego emocjonalnych wystąpień, odbierasz mu grunt pod nogami. Podważając jego opowieści, stawiasz go w sytuacji, w której nie może już kierować przekazem ani manipulować odbiorem. Uświadamia sobie, że jego schematy nie działają, że nie da się już osiągnąć zamierzonego efektu dawnymi metodami. A twoja konsekwentna odmowa uczestnictwa w jego teatrze oznacza coś więcej niż tylko obojętność. To świadome działanie, które buduje wokół ciebie tarczę ochronną. Przestajesz dawać się zwodzić jego wypaczonym obrazom rzeczywistości i zyskujesz przestrzeń, by pokazać swoją wersję, opartą na faktach, przejrzystą i uczciwą. Bez względu na to, czy narcyz próbuje utrzymać kontrolę poprzez Wzbudzanie współczucia, mówienie półprawd czy sianie zamętu, gdy przestajesz ufać jego emocjom i podajesz w wątpliwość jego narrację, odbierasz mu główną broń – władzę nad cudzą percepcją. To działanie ma podwójny efekt. Nie tylko przestajesz być jego ofiarą, ale też pokazujesz innym, że możliwe jest wyjście z pułapki. Twoje podejście może stać się sygnałem dla tych, którzy do tej pory byli nieświadomie uwikłani w podobne gry. Dajesz im przykład, że można nie wierzyć, można kwestionować, można widzieć więcej. To odpowiedni moment, by powiedzieć dość emocjonalnemu szantażowi i iluzjom, jakie tworzy narcyz. Kiedy przestajesz reagować na jego wyreżyserowane historie, kiedy nie pozwalasz się poruszyć jego fałszywym emocjom, jasno pokazujesz, że nie ma już nad tobą władzy. Zatrzymaj się, spójrz mu w oczy i daj do zrozumienia, że nie jesteś już częścią jego świata zbudowanego na manipulacji. Odmawiając udziału w jego narracjach, odzyskujesz panowanie nad własnymi uczuciami, a on traci kontrolę. To ty wyznaczasz teraz granice. Numer 5. Pogarda jako lustro jego własnej wzgardy. Co by się stało, gdybyś zaczął traktować narcyza z taką samą obojętnością i lekceważeniem, jakie on od początku okazuje tobie? Gdybyś nie próbował już dłużej zasłużyć na jego akceptację, lecz odpowiedział na jego wyniosłość chłodnym dystansem, który nie wymaga słów ani tłumaczeń. Świat narcyza opiera się na wyraźnym podziale ról. To on chce dominować, podczas gdy inni mają się podporządkować. Jednak w chwili, gdy przestajesz grać według jego zasad i zaczynasz obdarzać go cichą pogardą, cały jego misternie ułożony system relacji zaczyna się chwiać. Kiedy nie wdajesz się w zbędne dyskusje, nie szukasz jego aprobaty i nie tłumaczysz się ze swojego zdania, wysyłasz komunikat, którego narcyz nie jest w stanie zignorować. Nie będziesz mnie już poniżał, twoja opinia przestała mieć dla mnie znaczenie. Takie stanowisko, wyrażone bez emocji, lecz z wewnętrzną siłą, może być dla niego bardziej bolesne niż otwarta krytyka, ponieważ odbiera mu jedyne narzędzie wpływu – twoją uwagę i zaangażowanie. Zacznij od tego, by nie pozwalać mu przejmować pełnej kontroli nad rozmową. Przerywaj jego wynurzenia, zwłaszcza gdy zaczyna z nich przebijać lekceważenie innych czy próby autopromocji. Zamiast tłumaczyć się czy dążyć do porozumienia, zachowuj spokojną pewność siebie. Gdy próbuje cię ośmieszyć, umniejszyć twoje zdanie lub wywołać w tobie poczucie winy, nie reaguj emocjonalnie. Cisza, spojrzenie, może krótka, stanowcza riposta. Oto, co skutecznie rozbraja narcyza. Pogarda, o której mowa, nie jest agresją ani wrogością. To świadoma decyzja, by odsunąć się emocjonalnie i nie uczestniczyć więcej w jego grze pozorów. To wewnętrzne Nie dla jego wpływu, dla jego ocen, które dotąd kształtowały twoje reakcje. Kiedy dajesz mu do zrozumienia, że jego słowa nie mają już żadnej siły oddziaływania, odbierasz mu iluzję dominacji, która była fundamentem jego przewagi. Dystans, który wprowadzasz, może być dla niego szczególnie trudny do zniesienia, ponieważ nie daje mu już okazji do wywoływania reakcji. A to właśnie reakcje innych są paliwem, które napędza jego ego. Twoja niewzruszoność z czasem zaczyna go uwierać, zmusza go do konfrontacji z tym, co dotąd starannie ukrywał, z własną zależnością od uznania i kontroli. Taki cichy sprzeciw, nie krzykliwy, lecz trwały, zadaje mu cios w samo serce jego wizerunku. Nie musisz mówić wiele, by skutecznie odebrać mu władzę nad sobą. Wystarczy, że pokażesz mu jego miejsce nie przez atak, lecz przez brak reakcji i wewnętrzną niezależność. Kiedy narcyz orientuje się, że nie jesteś już podatny na jego oceny, że twoja samoocena nie zależy od jego akceptacji, wtedy traci grunt pod nogami. Nie dramat, lecz cisza i dystans wyznaczają koniec jego władzy. I właśnie ta spokojna odmowa staje się dla niego najdotkliwszą porażką. Numer 6. Nie traktuj ich poważnie, odbierając im tym samym ich scenę. Wyobraź sobie, że spotykasz narcyza i zamiast odpowiadać gniewem, próbą wyjaśnień czy obroną, patrzysz na niego z pobłażliwym uśmiechem, jakbyś nie dowierzał, że ktoś naprawdę może wygłaszać takie słowa z powagą. Może unosząc brwi w lekkim zdziwieniu lub wzrokiem, który sugeruje: naprawdę sądzisz, że ktoś to kupi? Właśnie w tej chwili narcyz traci to, co ceni najbardziej. Kontrolę nad twoją reakcją. Dla niego nie ma nic ważniejszego niż być traktowanym z powagą, jako nieomylna figura, jako ofiara świata albo jako centralny bohater każdej sytuacji. Gdy jednak odmawiasz wejścia w jego narrację i odbierasz mu tę powagę, jego starannie zbudowany wizerunek zaczyna się rozpadać. Wystarczy, że nie potraktujesz jego słów jako prawdy objawionej. Drobna ironia, spokojne, rozbawione spojrzenie lub zwykłe milczenie z wyraźnym brakiem zaangażowania już wyraźnie pokazują: nie robi to na mnie wrażenia. Twoja gra nie zasługuje na moją reakcję. Taka subtelna forma dystansu bywa dla narcyza znacznie boleśniejsza niż jakikolwiek bezpośredni konflikt, ponieważ jego egzystencja opiera się na odbiciu w oczach innych, jako wybawiciela, ofiary czy mistrza intelektu. Jeśli nie dostaje potwierdzenia tej roli, jeśli widzi, że traktujesz jego dramat jak teatralną farsę, czuje się nie tylko zignorowany, ale wręcz zdemaskowany. Trzeba jednak zachować ostrożność. Niektórzy narcyzi nie znoszą obojętności i ironicznego dystansu. Gdy nie dostają uwagi, potrafią reagować przesadnie, zaostrzać swoje historie, przesuwać granice w desperackim dążeniu do wywołania efektu. Ich potrzeba bycia w centrum wydarzeń sprawia, że w obliczu braku reakcji stają się nieprzewidywalni, próbując wszelkich metod, by znowu przyciągnąć spojrzenia. W takich momentach Łatwo o prowokację. Im bardziej narcyz traci grunt pod nogami, tym bardziej staje się dramatyczny, nerwowy i impulsywny. Dlatego kluczowe jest, by zachować wewnętrzny spokój i nie dać się wciągnąć w jego emocjonalną grę. Niezależnie od tego, jak intensywnie będzie próbował skupić Twoją uwagę, nie zmieniaj swojej postawy. Im bardziej będziesz niewzruszony, tym wyraźniej pokażesz, że jego zachowanie nie ma wpływu na Twój świat. Twoja równowaga emocjonalna staje się wtedy dla niego przeszkodą nie do pokonania, barierą, której nie potrafi przełamać, bo nie dostaje tego, czego najbardziej potrzebuje: reakcji, uwagi, potwierdzenia swojej wyjątkowości. I właśnie ten brak spektakularnego finału, ta cicha obojętność, która przecina jego teatralne gesty, staje się jego największą porażką. Bez słów, bez konfrontacji pokazujesz, że jego rola dobiegła końca, a kurtyna opada w absolutnej ciszy. Numer 7. Brutalna szczerość jako odbicie nagiej prawdy. Narcyz żyje w świecie starannie utkanego złudzenia, za którym ukrywa swoje kruche wnętrze. Codziennie odgrywa przed innymi i samym sobą przedstawienie, którego scenariusz pisze z dbałością o każdy szczegół. Wszystko po to, by ukryć głęboko zakorzenione lęki i słabości. Za jego zachowaniem stoi fasada, misternie wykreowany obraz, którego celem jest ukazanie siły, nieomylności i wyjątkowości. Jednak wyobraź sobie, co się wydarzy, jeśli postanowisz zburzyć tę iluzję nie atakiem, lecz bezlitosną szczerością. Co się stanie, gdy wypowiesz na głos to, czego inni jedynie się domyślają, prosto, bez ogródek i bez kalkulacji, nie zważywszy na wrażliwość jego ego? Dla narcyza takie zderzenie z rzeczywistością działa jak uderzenie pioruna w mrok. Nagłe, nieprzewidywalne, rozdzierające iluzje. Przyzwyczajony do słodkich półprawd, pochlebstw i taktownego milczenia, nie umie sobie poradzić z bezpośrednim nazwaniem rzeczy po imieniu. Gdy jego zachowanie zostaje nazwane natarczywym, jego narracja przesadnie wyolbrzymioną, a manipulacje emocjonalnym szantażem, narcyz traci równowagę. Maska pęka, konstrukcja zaczyna się chwiać, a zza niej wyłania się osoba, która całe życie uciekała przed własnym odbiciem. Twoje słowa nie są okrutne, są lustrem, którego odbicie narcyz unikał przez całe życie, bo pokazuje ono prawdę, nie obraz, którym chciałby się posługiwać. Nie chodzi tu o celowe upokorzenie ani o agresję, lecz o odmowę dalszego udziału w grze pozorów. Szczerość staje się wyrazem szacunku do samego siebie, formą oporu wobec fałszu. Kiedy otwarcie wskazujesz na rzeczywiste działania, dominację, narcystyczne pozy czy brak empatii, nie tylko przerywasz błędne koło manipulacji, ale też dajesz sobie prawo do autentyczności. Dla narcyza to moment głębokiego zagubienia, ponieważ każda taka konfrontacja z prawdą zagraża jego starannie pielęgnowanemu wyobrażeniu o sobie.
Wewnętrzna panika, którą wywołuje twoja prostolinijność, jest odpowiedzią na jego największy lęk, że zostanie zobaczony takim, jakim naprawdę jest, a nie takim, jakim chce być postrzegany. Wymaga to odwagi. Nie każdy potrafi stanąć naprzeciwko narcyza z otwartą prawdą, która nie szuka akceptacji, lecz mówi: widzę, co się dzieje. Ta odwaga jest wyrazem wewnętrznej siły, której nie sposób podrobić. Gdy narcyz stawia na kontrolę, ty stawiasz na autentyczność. I właśnie w tym tkwi twoja przewaga. W świecie pełnym masek szczerość staje się największym wyzwaniem, któremu narcyz nie potrafi sprostać. Twoja prostota, przejrzystość i nieugiętość sprawiają, że jego iluzja zaczyna się kruszyć. Powoli, lecz nieodwracalnie. Numer 8. Rozpoznanie przezroczystej fasady i jej ciche obnażenie. Narcyzi zamieszkują własny, wykreowany świat pozorów, w którym szukają sensu i próbują wypełnić pustkę wewnętrzną. Kreują misternie zaplanowany obraz, zewnętrzną maskę mającą emanować pewnością siebie, wyższością i niedostępnością. Jednak co się stanie, gdy zaczniemy patrzeć za tę fasadę, gdy zauważymy, że pod gładką powierzchnią kryje się niepewność, kruche poczucie własnej wartości oraz nieustanne pragnienie aprobaty? Kto zrozumie iluzję narcyza, ten odbiera mu fundamenty jego gry, ponieważ jego władza opiera się na oszustwie, na przekonaniu, że inni kupują obraz, jaki sam dla siebie kreuje. Jednak gdy pojawia się ktoś, kto nie daje się zwieść błyszczącej skorupie, a dostrzega ukrytą wrażliwość, narcyz zaczyna się denerwować. Wyczuwa, że traci kontrolę nad tym, jak jest postrzegany, a jego starannie budowany wizerunek grozi zawaleniem. To rozpoznanie nie musi być wypowiedziane na głos. Wystarczy znaczące spojrzenie, spokojna obecność lub obojętność na jego prowokację, by przekazać mu: widzę cię naprawdę. Nie obraz, który próbuje wyświetlać, lecz człowieka za nim, z jego lękami, próżnością i pustką. To właśnie ta cicha demaskacja wyprowadza go z równowagi, bo konfrontuje z tym, co desperacko stara się ukryć, własną nieważnością w przestrzeni, gdzie nie jest podziwiany, lecz przejrzany. Moc płynąca z tego dyskretnego przeniknięcia jest ogromna. Działa niczym lustro, którego narcyz nie zdoła znieść, gdyż wie, że jego iluzja istnieje tylko dzięki współudziałowi innych. Kiedy przestajesz potwierdzać jego rolę, ani aprobatą, ani oburzeniem, traci widownię, która nadaje znaczenie jego masce, a wtedy jego świat zaczyna się rozpadać. Osoba, która rozpoznaje tę fasadę i nie pozwala się wciągnąć w jego grę, odbiera narcyzowi to, czego potrzebuje najbardziej: sens, kontrolę i reakcję. To ciche zwycięstwo, które nie potrzebuje słów, lecz niesie jasny przekaz. Twoja gra na mnie nie działa. Numer 9. Moc świadomego lekceważenia. Gdy milczenie mówi głośniej niż słowa. Najskuteczniejszą bronią wobec narcyzów bywa celowe wycofanie uwagi. Tam, gdzie ignorancja wypływa nie z obojętności, lecz z jasności umysłu, zaczyna się odbieranie tego, czego najbardziej potrzebują.
nieustannego potwierdzenia ich wyolbrzymionego znaczenia. Narcyzi żyją w blasku zainteresowania innych. Ich egzystencja zależy od reakcji, spojrzeń, oburzenia lub zachwytu. Gdy tracą to wszystko, ich fasada zaczyna się kruszyć. Nie gwałtownie, lecz powoli i boleśnie. Wyobraź sobie, że spotykasz osobę, która nieustannie pragnie być w centrum uwagi i reagujesz na nią całkowitym spokojem. Bez zmarszczenia brwi, bez sprzeciwu, bez tłumaczeń czy prób przekonywania, jedynie ciche odwrócenie się i spokojne odejście. Taka forma lekceważenia nie rani w tradycyjnym sensie, lecz rozbraja, ponieważ odbiera narcyzowi to, co jest mu niezbędne do istnienia – znaczenie. W twoim świecie traci wyrazistość, istotność i władzę, a ty nie musisz wypowiedzieć ani słowa. Ta postawa wymaga samozaparcia, kontroli emocji i świadomej decyzji o wycofaniu się z jego gry. Choć początkowo wydaje się to trudne, z czasem ujawnia ogromną moc. Zmienia układ sił. Kiedy narcyz coraz bardziej rozpaczliwie poszukuje reakcji, ty pozostajesz niewzruszony, a to powoli go łamie. Ten emocjonalny dystans to nie chłód, lecz wyraz szacunku do siebie samego. Nie chodzi o tłumienie uczuć, lecz o świadome unikanie toksycznego systemu. Cisza, która powstaje, nie jest pustką, lecz uwolnieniem, murem, przez który nie przenikają manipulacje. Gdy narcyz staje się niespokojny, bo traci swoje narzędzia kontroli, ty odnajdujesz spokój w decyzji, by już niczego nie udowadniać. Ostatecznie to nie złość, nie ból ani słowa go rozbijają, to twoja nieobecność, twoja odmowa bycia dla niego przestrzenią emocjonalną. I to właśnie wtedy odzyskujesz kontrolę, trafiając w jego najsłabszy punkt, centrum jego sztucznie wykreowanego wizerunku. Numer 10. Odwaga ostatniego kroku. Odciąć się i odejść na zawsze. Nie ma wyraźniejszego znaku wewnętrznej siły niż świadoma decyzja o zerwaniu więzi z kimś, kto nam szkodzi. Gdy postanawiasz całkowicie wycofać się spod wpływu narcyza, ten krok nie tylko kończy pewien etap, lecz staje się symbolem nowego początku. To cichy, ale potężny komunikat. Nie masz już miejsca w moim życiu. Odmawiam ci mojej uwagi, energii i współczucia. Innymi słowy, wszelkiego rodzaju pożywki dla twojej narcystycznej potrzeby. Ten radykalny rozłam to nie tylko fizyczny dystans, lecz emocjonalne odcięcie na wszystkich płaszczyznach. To nie strategia, nie wycofanie z nadzieją na zmianę czy żal, lecz nieodwracalna decyzja podjęta dla własnego dobra. Naturalnie ten krok wymaga odwagi, determinacji oraz często bolesnego rozliczenia się z przeszłością. Im bardziej uświadamiasz sobie, że twoje zdrowie, wewnętrzny spokój i poczucie własnej wartości mają priorytet, tym łatwiej podejmujesz tę ostatnią, ale kluczową decyzję.
Zrozumiesz, że nie musisz już nikomu niczego udowadniać. Bez tłumaczeń i przeprosin, jedynie cicha, stanowcza postawa. Odlatuję i nie wrócę. Całkowite zerwanie kontaktu, znane jako no contact, nie jest okrutne ani egoistyczne. Wręcz przeciwnie, to akt głębokiego szacunku do samego siebie. Prawdziwa wolność nie rodzi się w konfrontacji, lecz w odcięciu. Odbierając narcyzowi scenę i nie dostarczając mu żadnej emocjonalnej reakcji, stopniowo uwalniasz się spod jego wpływu. Pozostaje przestrzeń, przestrzeń na leczenie, rozwój i życie wolne od manipulacji oraz toksycznych wzorców. Jeśli zastanawiasz się, czy to możliwe, tak, jest. Być może nie będzie łatwo i pojawią się momenty zwątpienia, ale obiecuję, to najcenniejszy krok, jaki możesz sobie podarować. Każda decyzja o wyborze siebie czyni cię wolniejszym. I w końcu spojrzysz wstecz nie z goryczą, lecz z wdzięcznością za moment, gdy zdecydowałeś się postawić na siebie. Mam nadzieję, że to wideo dostarczyło Wam wartościowych wskazówek i inspiracji. Wasza droga do wolności i wewnętrznej siły to ważny krok i cieszę się, że mogę Was na niej wspierać. Jeśli materiał Wam się spodobał i uważacie go za pomocny, byłbym wdzięczny za ocenę 5 gwiazdek. Jeśli natomiast nie spełnił Waszych oczekiwań, proszę o ocenę 0, co pomoże mi się doskonalić. Dziękuję z całego serca za poświęcony czas i uwagę. Niech ścieżka, którą teraz kroczysz, prowadzi Cię ku większemu pokojowi, wolności i sile wewnętrznej. Pamiętaj, że zasługujesz na szacunek i miłość, przede wszystkim od samego siebie. Trzymaj się mocno i do zobaczenia następnym razem.